Siemanko, serdecznie was witam. Ja jestem Wiciosek, a to jest SimCity. Jezu, co ja włączyłem. Dobra, nieważne. No, to będzie po prostu zwykły gameplay, let's play, coś takiego. Nie wiem, czym to się prawdę mówiąc różni. Chyba let's playe są z całej gry, czy coś takiego. Dobra, nieważne. Szkoda słów. Po pierwsze, musimy sprawdzić wiatr. Okej, czyli strefę przemysłową zrobimy gdzieś o tutaj. Dobra. To tak tradycyjnie zaczniemy od drogi. Sorki. Niech idzie sobie na razie. O tak, tak będzie ładnie. Tutaj tak. Teraz bierzemy te dróżki i robimy o w ten sposób. O, jest pięknie. Wybaczcie, ale jestem fanem kwadratów i nie lubię się bawić w jakieś koła, ronda i w ogóle. Chociaż czasami z nudów. Okej, to na razie zrobimy w ten sposób. O, <laughs> dwa naraz mi się zaznaczyły. O Boże, o Boże, o Boże. Jeny. Ja to jestem zarąbisty. O, o, i teraz jest pięknie. Dobra. To po pierwsze elektrownia. Elektrownię. Gdzie by postawić elektrownię? Ja myślę, że elektrownię... Czekajcie, zatrzymamy sobie czas, albo nie, niech leci właściwie. Elektrownię wybudować gdzieś tutaj. Ja tak zawsze na uboczach miasta lubię budować takie rzeczy, ścieki, elektrownie itp. Itd. To żeby było ładnie, doprowadzimy tam aleję.
I nie będzie nas stać, nie? No oczywiście. O Boże, ja to jestem zarąbisty. To chwilę sobie poczekamy. Jestem idiotą, musiałem wybudować aleję. O, dobra, przynajmniej na to nas stać. Uhuhu. Okej. Z tym przynajmniej nie ma problemu. Prąd. O Boże. Ja nie lubię nigdy tych początków. Nie lubię początków i okresu, kiedy miasto ma już 300 tysięcy mieszkańców. To jest takie najgorsze dwa okresy. Na początku trzeba tą elektrownię, to wszystko o to zadbać, a później to ma się problem z ludnością, z ich zaściankami. 282 mieszkańców. Uhuhu. Czekajcie, dodamy trochę tej strefy mieszkaniowej. O, zrobimy w ten sposób. Będzie więcej ludzi, będzie więcej podatków. <laughs> I taki troll. Prądu nie ma. O, super. Początek był niezły, burmistrzu, ale zapominasz o jednej sprawie. Który rodzaj elektrowni zbudować, to zależy od ciebie. No, ja myślę, że tą najtańszą. Z minus 0,4, tragedia. Stój. Dobra, właściwie wiecie co? Weźmiemy sobie obligacje, żeby nie było problemu. O, bo narzekają już ludzie. Okej, pięknie. Czekajcie, jak teraz z tym prądem. O, już coś nam zasiliło. Tylko teraz, żeby do domków doszło. Umieść elektrownię.
O, już doszło. Dobra, powinni już nie narzekać. 1,7 nadwyżki. O Boże. Dużo produkujemy. W ogóle tak z ciekawości, jakie tu są złoża. Ropa naftowa. 0. Rudy, o, sporo. Węgiel? O, trochę węgla. Ale my nie będziemy się zajmować przemysłem, tylko pójdziemy w turystykę. Czyli pierwszą rzecz, jaką zbudujemy, będzie centrum wystawiennicze. Wierzcie mi, są na tym bardzo duże zyski. No dobra, są niezadowoleni. Jezu, 53 poparcia. Pierwszy raz w życiu mam tak mało. Chcemy mieć dochód, wysłać nasze towary. O ci co? O dobra, już się poprawiło. Już mają mniej problemów, no to co teraz? Stref, Boże święty, stref. O Boże, komercji nie wybudowałem, ja to jestem idiotą. Miasto bez komercji. A propos, jak chcecie takie kwadratowe drogi, to shift się naciska. No i teraz za dużo, nie? O i za dużo tego teraz. No to normalnie to jest takie wkurzające. O. Dobra, mam to w dupie. Nigdy nie zajmuję się tymi strefami. No przecież jest połączone, o co chodzi? O, Jezus. Już mi tu nie narzekajcie. To jak oni się w ogóle tu wbudowali? A, dopiero zaczęli. Okej, początek jest beznadziejny. Wielka katastrofa. Ale cóż. Okej. Salon hazardu. Na razie bez sensu salon hazardu budować. Ratusz możemy wybudować. Ale ja zrobię taki specjalny teren dla ratusza, żeby te działy można było budować. I ratusz postawimy w tym miejscu. Okej.
Ej, żeby po środku stał. Idealnie. Okej. A jak tam uradowani wszyscy? 55% poparcia, Boże święty. O, nazwa miasta, dobra. Na razie nie mam pomysłu, więc niech będzie... O, okej. Bardzo oryginalne. Dobra, już się poprawia, jest dobrze. Pięknie jest teraz. Dobra, ścieki są. Czy to akurat jest woda? Woda jest. Prąd jest, ścieki są, ratusz jest. Wysypisko. Ale to później. Podatki. Na razie jesteśmy na plusie, to nie musimy podwyższać podatków. Okej. Okay. Gęstość się szybko dosyć niektórych zwiększa. Popatrzmy. Dobra, wolno. Ja nic nie mówiłem. Ale się cieszą. 61 może być. Na dobry początek. Co prawda zazwyczaj mam po 80, ale są gorsze dni czasami. Okej. Dobra, mamy trochę słaby początek. Ale cóż. Chętnie bym wam pokazał moje miasto. 300 tysięcy. Zresztą mam takie dwa. Tyle, że jedno ma budżet minus 15 tysięcy na godzinę. Co prawda przez dosyć długi czas ratowało się handlem, bo miałem dwie rafinerie ropy naftowej i KG handlu i KG ropy naftowej. O tak. Przez pewien czas to tam nie robiło, że było te minus 15 tysięcy na początku, tam było mniej. Ale z pewnym momentem musiałem podwyższyć podatki do 16%, żeby nie być na minusie i żeby nie zbankrutować. Bo miasto prawie upadło kilka razy. Tu jeszcze możemy strefę mieszkaniową dowalić. Okej.
A drugie miasto... Wszystko szło ok, jest dobrze, ale nie chcę się załadować. Zacząłem grać przedwczoraj, nabiłem się te 300 tysięcy mieszkańców. Jest problem z... no, parkiem. Jakiś park wybudujemy. Naturalny i niech będzie o ten... O, tu zawsze robię tak, żeby się idealnie te parki zmieściły. Się od razu ludzie uszczęśliwili. Wartość gruntu się zwiększyła. Okej. Może zostawimy gdzieś tu jeszcze jeden parczek. O, od razu lepiej z tą wartością całą. 5000 wymagane. O. Na czerwono się świeci. Co, znowu jakiś problem ze strefami? Więcej komercyjnych. Okej. Więcej komerchy to dobra, jak sobie życzycie. No i teraz za dużo, nie? Pff, ja tego nie rozumiem. <laughs> Mnie zawsze denerwuje. Od razu większa wartość terenu. Ile ja w ogóle już nagrywam? O, jakieś 15 minut. Tak strzelam. Patrząc na zegarek, bo zapomniałem spojrzeć, o której nagrywałem. Zacząłem nagrywać. Wiecie co? Możemy już właściwie trochę poulepszać tę ulicę. Jak mamy pieniążki, trzeba je wykorzystać i szybko wydać. Moja logika. Zdobyłem milion na jednym z tych moich kilkuset tysięcznych miast. I od razu wydałem na akrologię. Ale to było tam jedno z moich pierwszych gier i nie ogarnąłem, że będę musiał dostarczać surowce, żeby się wydobywało, znaczy żeby się stworzyło. O tak. No i miałem później problem i se stała akrologia w fazie pierwszej, a ja miałem problemy z budżetem. <laughs> Gęstość się od razu zaczęła zwiększać. Jak tam poparcie? 68%, o, już lepiej.
Tu może jeszcze właściwie przekroimy. O, w ten sposób można przekroić. Tu jest jakaś górka? Czy co tu jest? A, no górka. Tak dziwnie się ulica ustawiała. Dobra, dodamy po prostu więcej ulic. I powinno być dobrze. Niech na razie będzie. No ja nie. Linie, żeby się pokazywało. O, już jest dobrze. Mógłbym to pokroić na kawałeczki. O, tu zrobimy tak pokrojone. Jest pięknie, co prawda trochę bez sensu to zrobiłem. Nie, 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 tak nie może być, bo to się później budynki nie będą mieścić w tym miejscu. Nie, właściwie ja wolę takie prostokąty czy coś takiego. O! Teraz tam dodajmy strefy. Niech tu będą takie dwie komerchy. O, obok siebie. Później tak to pewnie będę likwidował z czasem. Aha, spoko. A, teraz więcej strefy przemysłowej. No tak, więcej ludzi, to więcej pracy musi być. Cóż. Okej. Tu dowalimy jeszcze trochę ulic. I proszę bardzo. I mają swoją strefę przemysłową. To komerchę też chcą. Okej. Niech się... Pff, teraz za dużo. Ja tego nie rozumiem. Dobra, niech już tak będzie. Prąd jest dostarczany wszędzie. Lol, było mniej mieszkańców i było 1,7 nadwyżki. Jest więcej, jest 2. No teraz 1,9. Elektrownia sobie działa. Na razie jest dobrze. Nasza ilość mieszkańców się zaczęła zwiększać. Dodajmy im szpital, żeby nie płakali. To jest strefa komercyjna? Chyba tak. Tu dodamy szpital. Okej. A stać nas na straż pożarną? Tak, to straż pożarną też dodamy. O, okej. Jest dobrze. Później jeszcze komisariat policji, ale na razie nie mamy pieniążków.
Właściwie wiecie co? Powiem wam, że odcinek chyba już chwilkę trwa, więc no, początki były słabe, ale jakby to powiedzieć, no już wyszliśmy z tarapatów. Tutaj się rozwija nasze miasteczko, a odcinek już chyba chwilę trwa, nie wiem dokładnie ile, ale wydaje mi się, że wystarczająco dużo, długo, o tak. Więc no, żegnam się z wami, jak się wam spodobało, chociaż nie wiem, czy się spodobało, no to wiecie, co robić. Będziemy wtedy w kontakcie, można to tak ująć. <laughs> No a tak poza tym, no to wiecie, lajki, nie lajki, komenty, arza. I no to właściwie na tyle. Dzięki za obejrzenie odcinku. Narka.